Odcinek 25.
W pewnej chwili chór dziewcząt holenderskich, przybranych w polskie stroje narodowe, intonuje po polsku: jeszcze Polska nie zginęła. A przecież przez to miasto przeszła dywizja jak huragan, nie zatrzymując się niemal. Także nikt z dywizji nie osiadł na stałe w tym mieście, jak to się stało potem w Bredzie, gdzie dobra setka żołnierzy pożeniła się i na stałe osiedliła. Po złożeniu wieńców oficjalnych sznur dzieci szkolnych, dziewcząt i chłopców parami, każda dźwigając dużą naręcz kwiatów biało-czerwonych, podchodzi pod pomnik i składa kwiaty. Dzieci jest chyba ponad 1000. Rośnie pod pomnikiem góra kwiecia i rośnie w nas góra wzruszenia nie do opanowania. Słyszę tylko z oddali słowa burmistrza: to nie dla nas starych, to dla tych młodych, by wiedzieli na zawsze, że to Polacy nas oswobodzili i by przekazali to wiecznej tradycji tego miasta. Non omnis moriar. Nie wszystek umarłem. Pamiętają nas na szlaku bitew pierwszej polskiej dywizji pancernej od Caen aż po Wilhelmshaven. Myśl moja wędruje śladami dywizji pancernej, śladami gąsienic czołgów i dział samobieżnych, śladami strudzonych nóg żołnierza polskiego, który dążąc do własnej wolności niósł wolność innym narodom. Za naszą i waszą wolność. A co się utrwaliło w pamięci na tym olbrzymim szlaku? Postaram się kolejno zebrać. Francja, 1940. Oto z pierwszej naszej kampanii francuskiej na pamiątkę bitwy o Montbard 16 czerwca 1940 roku pomnik na grobie 8 żołnierzy 10. Brygady Kawalerii Pancernej z wykutym w kamieniu napisem w języku polskim i francuskim. Dla żołnierzy polskich, którzy polegli w bitwie o wolność. Francja, 1944. Wysiłek uczczenia pamięci żołnierza polskiego i jego udziału w bitwie normandzkiej koncentruje się na i wokoło wojskowego cmentarza przy szosie z Caen do Falaise, wzdłuż której nacierała dywizja. A więc polski cmentarz wojskowy w Dirville-Langannerie. Niemal 1000 grobów, na każdym krzyż kamienny z wyrytym znakiem dywizyjnym i nazwiskiem poległego. Martwy kamień nagrobków ożywia gama kolorów świeżych, wciąż odnawianych kwiatów. Znak serdecznej troski okolicznych osiedli polskich, szczególnie Potigny.
Na dziesięciolecie bitwy, staraniem i kosztem ludności prowincji Calvados, wzniesiono imponujący pomnik w postaci stylizowanego orła polskiego z opuszczonymi skrzydłami nad grobami poległych. Szara masa betonu, rozświetlona bardzo modernistycznie ujętym symbolem żołnierza ulatującego w nieśmiertelność. W fundamencie pomnika wmurowano akt erekcyjny o treści następującej według tekstu oryginalnego. W imię Boga Wszechmogącego. Działo się roku pańskiego 1954, w dzień 8 sierpnia, gdy prezydentem Republiki Francuskiej był René Coty, przewodniczącym Francuskiego Zgromadzenia Narodowego Andrzej Le Troquer, wiceprezesem Rady Departamentu Calvados Leonard Gilles, gdy wodzem naczelnym polskich sił zbrojnych był zwycięski w wiekopomnej pod Monte Cassino bitwie drugiego korpusu dowódca generał broni Władysław Anders, dowódcą nieśmiertelnej spod Falaise pierwszej dywizji pancernej generał dywizji Stanisław Maczek, a prezesem Stowarzyszenia Polskich Kombatantów we Francji tejże dywizji major Marian Czarnecki. W 10. rocznicę wszczęcia krwawych, ofiarnych i zwycięskich bojów, jakie polska dywizja Maczka, w szum srebrnych husarskich skrzydeł praojców swoich wsłuchana, na szlaku Caen, Falaise, Train, Chambois, Montormel, Abbeville, Hesdin, Saint-Omer, Ypres, Roulers, Tielt, Ruiselede, Gandawa, Breda. Przez 3 miesiące nieustraszenie wiodła, gdy uwalniając wączas od wroga ziemię francuską, belgijską, niderlandzką, a w roku następnym, wdzierając się we wraże germańskie dzierżawy, wyrąbywała dywizja nieukończoną i dziś jeszcze drogę do Polski. Gdy kosztem 1289 poległych, 3874 rannych i 22 zaginionych swych towarzyszy pancernych, dywizja rozgromiła potężne korpusy niemieckie, biorąc z górą 20 tysięcy jeńca, budząc słowa podziwu brytyjskiego sojuszniczego marszałka Montgomery'ego w El Alamein, zdobywając obywatelstwo honorowe Gandawy i Bredy, a piękne miasto francuskie Abbeville, zgodnie z mieszkańców wolą, za matkę chrzestną odtąd poczytując, zorganizowany dla upamiętnienia tych historycznych wydarzeń pod przewodnictwem Leonarda Gilla działający komitet, ten oto pomnik ze składek francuskiego i polskiego społeczeństwa ufundowany przez artystów rzeźbiarzy Karola Gianferrariego, i Jakuba Bertu wykuty, a przez architekta Piotra Bienvenu na cmentarzu wojskowym w Langannerie wzniesiony i przez kapelana dywizji księdza Alfonsa Stopę uroczyście poświęcony ku czci poległych na polu chwały bohaterskich żołnierzy pierwszej dywizji pancernej postawił i akt niniejszy na wieczną rzeczy pamiątkę sporządził, podpisał i zamurować zalecił. Non omnis moriar. Cmentarz jest pod opieką rządu francuskiego i na jego budżecie, lecz to by nie wystarczyło, by nadać odpowiednio godną szatę. Działa wciąż inicjatywa zbiorowa ludności Calvadosu i kolonii polskich, która w roku 1960 doprowadziła do ukończenia ogrodzenia od strony szosy z piękną bramą wjazdową. Corocznie obchodzona sierpniowa uroczystość na cmentarzu, zbierająca przedstawicieli władz i społeczeństwa francuskiego, jak też liczne delegacje kolonii polskich we Francji, ze sztandarami i delegacje byłych żołnierzy dywizji, nie pozwala zarosnąć chwastami zapomnienia pamięci tej najbardziej zażartej bitwy pancernej w kampanii inwazyjnej. I jakby obramowując pole bitwy pod Falaise, dwie dalsze pamiątki. Fontaine-le-Pin, w odbudowanym na miejscu zburzonego bombardowaniem kościoła, w przepięknym kościółku bardzo nowoczesnym, a autorstwa tego samego artysty francuskiego, który projektował nasz pomnik na cmentarzu, tablica pamiątkowa ze znakiem Polskiej Dywizji Pancernej i 6. Brygady Piechoty Kanadyjskiej dla uczczenia pamięci dwóch oficerów i 19 szeregowych kanadyjskich i dwóch oficerów i 57 żołnierzy polskich. A w Chambois, w środku miasta, które było świadkiem dwudniowej ciężkiej walki, tablica pamiątkowa z napisem w języku francuskim dla żołnierzy 10. Pułku Dragonów pierwszej Polskiej Dywizji Pancernej poległych dla waszej i naszej wolności dnia 20 sierpnia 1944 roku w Chambois, w sławnej bitwie normandzkiej. Szybki pościg dywizji poprzez północno-wschodnią Francję pozostawił tylko trwały ślad w Abbeville nad rzeką Somą w postaci nazwy ulicy Route des Polonais, Droga Polska, i pomnika z kamienia skutym w żelazie orłem polskim z tablicą z napisem w języku francuskim Route des Polonais. Na pamiątkę uwolnienia Abbeville przez pierwszą polską dywizję pancerną dowodzoną przez generała Maczka 2 września 1944 roku.
Belgia, 1944. Mimo szybkiego tempa pościgu dywizji poprzez Flandrię, szlak bitew dywizji roi się od pozostawionych śladów bitew i objawów wdzięczności ludności flamandzkiej. Otwiera je podpis dowódcy dywizji w imieniu całej dywizji w historycznej księdze pamiątkowej miasta Ypres, księdze, którą rozpoczyna karta z listopada 1918 roku z podpisem marszałka Focha. W Passchendaele pamiątkowa tablica wyzwolenia przez Polaków w sali recepcyjnej ratusza, a na cmentarzu wspólny odcinek grobów polskich i belgijskich żołnierzy poległych w latach 1940-1944. Na tym to obszarze Ypres Passchendaele, na historycznym pobojowisku z I wojny światowej 1914-1918, gdzie to wojna tłamsiła się przez 4 lata na tym samym miejscu, gdzie sukcesy nie tylko już dywizji, ale całych korpusów i armii mierzyły się nie kilometrami, ale metrami zdobytych krwawo okopów, błyskawiczny pościg dywizji polskiej pancernej przez kontrast miał największą wymowę. W Roulers pamiątkowa tablica i nadanie jednemu z bulwarów nazwy Polenplatz. 7 september 1944. A na cmentarzu, przy grobach poległych Polaków, tablica w języku flamandzkim i angielskim naszym drogim polskim wybawicielom. Tielt, nieduże i nie najzamożniejsze miasto flamandzkie, w którym toczyły się ostre walki 24. Pułku Ułanów i 8. Baonu Strzelców przy akompaniamencie entuzjazmu wylegającej na ulicę mimo strat ludności belgijskiej, chciało uwiecznić każdy moment tego pamiętnego dnia 8 września 1944 roku. I tak, w bramie przejściowej do katedry, na powale i ścianach polskie orły i znaki dywizyjne. Kaplica świętego Stanisława na pamiątkę uwolnienia miasta i tablica pamiątkowa wmurowana w kapliczce na peryferii miasta, gdzie zaznaczył się manewr naszych czołgów. W kilku miejscach na domach prywatnych wmurowane tablice z nazwiskami żołnierzy 24. Pułku Ułanów lub 8. Baonu Strzelców, którzy w tym właśnie miejscu w bitwie padli.
Pamiątkowa tablica wmurowana na ratuszu z napisem w języku flamandzkim i polskim. Na pamiątkę dnia 8 września 1944 roku, w którym pierwsza polska dywizja pancerna wkroczyła do Tielt, walcząc za waszą i naszą wolność. A na cmentarzu miejskim uszeregowane wokół pomnika groby żołnierzy dywizji poległych w walce o miasto. Gdy zbierano szczątki poległych w Belgii, by je przenieść na jeden polski cmentarz wojskowy w Lommel, Rada Miejska miasta Tielt zaprotestowała i nie oddała swych bohaterów, którzy stali się relikwią miasta. Gandawa uczciła uwolnienie północnej części miasta i zlikwidowanie baterii ciężkich 21 cm dział niemieckich ostrzeliwujących miasto piękną tablicą pamiątkową z orłem polskim i znakiem dywizyjnym wmurowaną w sali recepcyjnej ratusza. W Saint-Nicolas, tej bazie natarcia dywizji pancernej na Axel Hulst, poza wmurowaną tablicą pamiątkową na ratuszu, adoptowany przez miasto pierwszy pułk pancerny otrzymał od społeczeństwa miasta sztandar, a od Rady Miasta prawo noszenia na ramieniu herbu miasta ze świętym Mikołajem. A dziewiąty baon strzelców otrzymał od księcia regenta belgijskiego honorowe sznury naramienne, tak zwane fourragère, i nazwę flamandzki. Holandia 1944-45. Dziesięciolecie bitwy o Axel miasto uczciło pamięć żołnierza oswobodziciela pięknym, nowoczesnym pomnikiem rannego gladiatora. Postać ulana z brązu spoczywa na marmurowym cokole z orłem polskim i napisem dla żołnierza pierwszej polskiej dywizji pancernej. W 5 lat później na bulwarze z nazwą Polenplatz poświęcono piękną ławkę z odpowiednią tablicą dla uczczenia pamięci dowódcy 9. Baonu Strzelców, pułkownika doktora Szydłowskiego, najbardziej popularnej postaci z dni walk o to miasto. W uroczym zakątku cmentarza groby poległych w walce o to miasto Polaków z pomnikiem z dwoma znakami dywizyjnymi i napisem w języku polskim i holenderskim za waszą i naszą wolność. A nad kanałem Axel Hulst, w miejscu krwawej przeprawy, krzyż dragonów na pamiątkę poległych w tej bitwie.
Breda, najbardziej polskie miasto w Holandii. I przez pamięć Polaków, którzy uwolnili to miasto i w nim zimowali w roku 1944-45, nawiązując węzły przyjaźni i miłości z mieszkańcami i przez dużą liczbę żołnierzy, którzy osiedlili się po wojnie, miasto, w którym przez szereg miesięcy nie znikały z okien domów i wystaw sklepowych napisy po polsku „Dziękujemy wam, Polacy”, mnoży na każdym kroku ślady pamięci. W sali recepcyjnej ratusza honorowa tablica na cześć pierwszej polskiej dywizji pancernej, honorowego obywatela tego miasta. Tak, specjalną uchwałą Rady Miejskiej nadano honorowe obywatelstwo wszystkim żołnierzom dywizji. Rada, uwzględniając, że ta polska dywizja przez swój wojskowy talent i brawurę zasłużyła na niespłacalną wdzięczność ludności miasta Bredy, decyduje nadać pierwszej polskiej pancernej dywizji z wojsk przymierzonych medal honorowy miasta Bredy w srebrze, umieścić jej nazwę w księdze honorowej miasta i nadać jej obywatelstwo honorowe miasta. Podczas uroczystości nadania tego zaszczytnego i jedynego w swym rodzaju wyróżnienia wręczono dywizji księgę pamiątkową z podpisami przeszło 40 tysięcy wdzięcznych mieszkańców. Księga ta obecnie jest złożona w Instytucie Generała Sikorskiego w Londynie. W dziesięciolecie bitwy o Bredę odsłonięto pomnik. W przepięknym miejscu parku miejskiego Wilhelmina Park, na marmurowej kolumnie z orłem polskim i napisem w języku holenderskim w podzięce naszym polskim wyswobodzicielom 29 października 1940 roku dwa naturalistycznie ujęte orły w walce, a po drugiej stronie alei na podmurowaniu z odpowiednio objaśniającą tablicą zdobyty w walkach w mieście i ofiarowany przez dywizję miastu niemiecki czołg typu Pantera. Obraz uzupełniają na dwóch cmentarzach miejskich groby Polaków poległych w bitwie o miasto z nagrobkami z kamienia i pomnikami z napisami. Przedmiot corocznego kultu ludności miasta. Niemcy, rok 1945. Trudno się spodziewać, by pamięć niemiecka chciała zarejestrować i pielęgnować jakiekolwiek ślady krwawych walk, zwycięstw polskich i okupacji północnej Fryzji przez pierwszą polską dywizję pancerną.
Bezstronna i beznamiętna historia zarejestruje jednak ten fakt dla potomności, że Polacy odnosili tu zwycięstwa w północno-zachodniej części Niemiec i okupowali ten szmat kraju niemieckiego przez przeszło 2 lata, nie bratając się z ludnością miejscową, ale i nie dopuszczając się żadnych gwałtów i nadużyć. I zanotuję fakt, że przez 2 lata był taki żywy pomnik Maczków. Oto brytyjska administracja terenów okupowanych zaskoczona masą Polaków, wychodzących z obozów koncentracyjnych, z niewoli i z przymusowej pracy na roli i w zakładach przemysłowych na zachodzie Niemiec, ewakuowała miasto Haren nad rzeką Ems, znane z walk dywizji, i oddała dywizji do dyspozycji. Tak powstało tu na zachodzie Niemiec miasto Maczków, na kilka lat czysto polskie, z polską ludnością i polskimi władzami administracyjnymi, przez które to miasto, dając chwilowy przytułek, jak przez etap przeszła duża masa polskiej ludności, zanim rozproszyła się po całym niemal świecie. Koniec książki Stanisława Maczka pod tytułem Od podwody do czołga. Czytał Henryk Drygalski. Nagrano w Zakładzie Nagrań i Wydawnictw Związku Niewidomych w Warszawie w roku 1996. Realizacja akustyczna Roman Powała.